Witam Was z tej strony Rafał. Chciałbym wyrazić moje stanowisko a propos koronawirusa. Koronawirus jest, istnieje i zapewne wielu ludzi, populacji Ziemi zginie. Chciałbym nainformować, poinformować, iż to już było wiadome w 2012 roku. W załączniku dodaję Wam film Mariusza Max Kolonkał, gdzie po prostu on o tym mówi, o raporcie, Jaki został przedstawiony w 2012 roku, że do 2030 w Chinach pojawi się wirus. Zapoznajcie się z tym. Chciałbym nadmienić, że może pojawić się też taka sytuacja, że obecny stan za miesiąc, za jakiś czas zostanie opanowany i ten wirus też zostanie opanowany. Ale chciałbym zobaczyć, zwrócić uwagę też na zimę 2019-2020. Praktycznie zimy nie było. Nie było praktycznie przymrozków. I to też miało wielkie oddziaływanie na to wszystko. Może być tak, że jeszcze pod koniec roku wirus wróci z bardziej nawarstwioną formą. formą, ale nic nie pozostaje nam tylko i wyłącznie być w spokoju, nie panikować i czekać na dalszy rozwój sytuacji.